Witajcie w nowej serii na kanale. Nie będzie to jakaś seria bardzo rozbudowana, pojawiająca się co tydzień, co tydzień. Nie, będzie to bardzo rzadka seria, ale będę omawiał eventy. Eventy w grze Forge of Empires. Gierka, która po prostu nie nadaje się na odcinki, ale jeżeli będziecie chcieli z nich odcinki, z samego gameplayu, to możecie pisać, to jak najbardziej będę robił. Chociaż mówię, nie wiem po co, ale okej. I będzie tym razem to event Świętego Patryka i Anniversary Event. Będziemy sobie na overview, także na przegląd, na ogół. No i potrwa 20 luty, 13 marzec, dosłownie jutro 10:30, bo to taka typowa godzina. W sumie nie wiem, czy oni są, że od 10:30 się zaczyna, zaczyna się od 30. Event Świętego Patryka jest klasyczny, bo od kilku lat się pojawia w tej samej formie, w ten sam sposób, czyli zrobienie miasteczek. Tak, pamiętam, rok temu też to robiłem, <laughs> siedziałem na lekcji angielskiego i klikałem, że ulepszenia budynków. No tak, zgarniamy sobie garnce złota. Tak, no i robimy zadania bonusowe. Te są zadanie 100 darmowych garnców. To zadania po prostu dzienne. Mamy oczywiście najpierw zadania zwykłe, które są od razu dostępne, tam 30 ileś pewnie, nie wiem gdzieś to jest. Nie, z jakiegoś powodu nie ma, no to nie. Przynajmniej nie tutaj. No to mamy produkowanie koniczynek, co nie? Że kurde, wiecie co? Ja chyba wywalił to overview, bo mi się średnio podoba to overview. Tu nic nie ma. Przeszedłbym do mechaniki i do nagrody. Chyba jest to troszkę lepsze. Mamy coś takiego, że sobie mamy takie miasteczko i możemy sobie je upgrade'ować. Festiwal w mieście, gdzie są sprzedawane towary i dają nam koniczynki. Port, no to transport z produkcji z fabryk do festiwalu. No i sieć fabryk. Musimy zatrudnić za garnce złota naszych kierowników. Prowadzi do automatyzacji, no i upgrade tam ulepszają, jak widzicie, ilość towaru produkowanego i szybkość produkowanego towaru. W przypadku portu to jest szybkość przejazdu i ładowność, i w przypadku festiwalu szybkość, kiedy właśnie wymieniania towarów na koniczynki. No i oczywiście wielkość za jeden zamach. Ok, tu jest wytłumaczone, że jeden Q to kwadrylion, bilion, miliard, milion, bo to są konieczne rzeczy. Mamy oczywiście taki boosty, są trzy boosty. Jeden jest tutaj przedstawiony, czyli darmowe ulepszenie kierowników. Promocja, zakrzywienie czasoprzestrzeni, to jest drugi upgrade. To po prostu Skipuje 2 godziny, czyli tak jakby w sekundę tylko klikasz i jakby minęły 2 godziny miasteczka. No i szybkie oszczędności, czyli po prostu zmniejszenie ilości. Czyli tam trzeba 8,4 kół, żeby przejść miasteczko, to będzie można za to 4,2. No takie coś, no taki dosyć prosty, ale bardzo długo zużywający czasu. To jest najbardziej zużywający czas event w grze. Naprawdę musisz siedzieć dużo przy tym evencie, aby faktycznie go zmaksymalizować. Ja będę chciał go zmaksymalizować, a to ze względu na nagrody. A nagrody bardzo fajne. Dwa budynki. I pierwszy jest Złotnik Celtycki, nazwany po polsku legendarny Złotnik Celtycki i szczęśliwy Złotnik Celtycki. Oczywiście nie jest to problemem, bo poza jednym razem zawsze w przypadku bicia 9. poziomu srebrny i złoty się robił sam. I jest tak samo srebrny ulepszenie szczęśliwego i legendarnego. Czyli tutaj akurat nie ma problemu. Budynek 4 na 5, nie jakiś duży, nie jakiś mały. Taki idealny. Prawie. Oczywiście będziemy obchodzić mnie ten najwyższy upgrade, no bo jak masz 9, będziesz miał automatycznie i ten najwyższy. 4 na 5, historyczny sojusznik rzadki. Tak, są tacy coś jak historyczni sojusznicy. To chyba nie było zaprezentowanych. O, są tutaj na przykład tacy. Oni są zdobyci w rywalu i linii wielkich nagród. Ale do nich zaraz. Ale będzie można ich tu sobie rzucić. Bo jeszcze rzadkich nie było, byli niezwykli i niezwykli. Kaman Alkowo, no tak. I daję tak. 69, 111% do obrony dla armii atakującej. Ja, ponieważ jestem przedostatniej Polsce, to mnie bardziej te wyższe wartości obchodzą. Nie wiem, czy będzie to najwyższe, ale nie ona obchodzi, to jest w zależności od epoki. 43% do ataku i obrony dla wypraw gildyjnych. To są takie trzy, takie po prostu najważniejsze elementy gry. Wyprawy gildyjne, gildyjne profały i wyprawy kwantowe? Chyba tak nazywało. Chyba też wyprawy. Nieważne zresztą. No tutaj jest inny znaczek, to akurat jest zielony. Do obrony, dla armii obroniącej wszystkich 40, 67. Mieszkańcy, zadowolenie, monety. No to powiedzmy te trzy statystyki, taki useless. Mamy trzy zestawy szepczących pól, wymaga 100. Czemu nie dadzą czterech? Bez sensu. No i mamy szansę perkową. Największa szansa jest na 121 perków, to 20 kratek. 25% na 143 perków i 5% na 231. Ja się tu posłużę kalkulatorem. I obliczymy, ile to wynosi średnia. 21 to było, tak? Oczywiście bez bonusów, bo są oczywiście też bonusy do produkcji perków, ale ja ich nie liczę. Tutaj to było 35? Nie, 25, czyli 0,25 razy 143. O, tutaj tu zrobimy dodatek, ale bez szału. Tutaj 0,05 231. Równe 132 perki. 132 perki to jest wartość, którą można przyjąć za ten budynek. Możemy to podzielić na 20. 6, 6 PR na klatkę. No uważam, że to jest duża wartość. Ok. Mamy pole borówek. Pole borówek daje nam oczywiście pole borówek i wyższe pole borówek. Te wyższe wersje, te levele, które są po właśnie na 30 dni. Już to od jakiegoś czasu jest już długo w tej grze, chyba rok powiedzmy, no i coś takiego dają. Szczególnie te wyższe dają upgrade do kwantów. Tutaj są 5 jednostek kwantowych na start najazdów. 3 na 2 budynek, dla armii broniących atak i dla armii broniących obrona i atak. 49%, 42 pery i 18 losowych jednostek z następnej epoki. Jeżeli masz dosyć mocną epokę, na przykład chociażby taka najprostsza, już daleka, ale najprostsza, jesteś w Marsie, to tych budynków z jednostkami z następnej epoki po prostu szukasz i szukasz. Ostatnio na tyle jest już budynków ostatnio, że bardzo opłaca się siedzieć w Marsie i niekoniecznie w pasie asteroid. To jest coś takiego. I druga to jest szepcząca studnia. Złota przepustka, rywale w skrzyniach na koniec miasta. Co nie? Bo tutaj to jest srebrna przepustka, wyzwania, skrzynia. Co nie? Takie coś. Dobra. No i co daje coś takiego. Oczywiście mówię wszystkie o tych wartościach wyższych. Tutaj niższy się, no, nie opłaca, chociaż niezła. Tutaj daje nam 4% do produkcji monet kwantowych, 4% 3 na 3 bez drogi. 4% do zaopatrzenia kwantowego, 10 towarów kwantowych na start najazdów, 80 surowców i po zmotywowaniu albo 160 do gildii, albo 80 z następnej lub poprzedniej epoki. Tutaj top 1 to mnie tak średnio interesuje, bo nie jestem w stanie wbijać tego top 1, tak naprawdę nigdy nie wbiłem, top 5 biłem kilkukrotnie, nawet w ostatnim wydarzeniu, ale top 1 nigdy nie wbiłem. 4 na 5, 222 atak obrona dla armii atakującej broniącej na wyprawach gildyjnych i kwantowych, to jest znaczek kwantowy 25%, 180 perów i ten złoty wybór tego budynku głównego eventowego. Ok, mamy ruina twierdzy. Jak utworzysz wszystkie 6 skrzyń po zakończeniu miasta, to wtedy on się dostaje. No jeszcze dla liga dostanie się na samym końcu. No i co my tu mamy? Mamy drugi i pierwszy poziom, więc musisz zrobić dwukrotnie. 6 skrzynek, każdy łącznie kosztuje chyba to 1400 garców złota. No, czy to jest taki worth? 4 na 4 Jakieś bonusy. Bez szału. Jak na obecną grę. 20 tysięcy monet kwantowych i zaopatrzenia. To nie jest to dużo. Wiesz, no, może zaopatrzenia nie jest źle, ale monet to jest na przykład słaba wartość. Zaplanowanie, no i tu produkcja specjalna, a raz produkcja towarów. I 80 perów. No uważam, że szał, nie opłaca się. Jakoś to ile musisz zużyć, aby go dostać, jest nieopłacalne. Okej, lepiej zdecydowanie postawić na zrobienie celtyckiego gospodarstwa na wyższe poziomy. Po pierwsze muszę go zdobyć, bo nie mam. <laughs> Biedny jestem, bo to ostatnio właśnie wzięła gra na upgrade'owanie starych budynków, bardzo starych budynków. No ja ich nie mam, bo jeszcze wtedy nawet albo nie grałem, albo gdzieś się zużyły. Co nie? Akurat chyba tego to miarę będę miał. W ogóle otworzę sobie grę Forge of Empires. Zobaczycie przy okazji moje konto, ale to oczywiście niech odpala w tle. Dobra. I daję tak. To jest srebrny upgrade, złoty i mityczny. Nie ma tego podstawowego, bo ten podstawowy był łopanie, kiedy tam. Ale zaraz zobaczymy go, bo chyba mam te patrykowe upgrade'y. To przynajmniej powinienem mieć. A to powinienem tam mieć to gospodarstwo. Ktoś mnie podbił znaczy. Ale chyba został dobity przez wieżę Galaty. Nostalgia dla niego. Dobra, złóżmy wszystko. O Jezu, przecież zapomniałem, że miałem zbiory ostatnio. Ja myślałem, że kliknąłem. No dobra, nie było tego dużo. Spadaj. Dobra. A ty... Właśnie. Patryka? A, nie mam żadnego. A, ja patrzę chyba fragmenty. Pat. Bo to jest zestaw. Czy ja mogę coś znaleźć? Zestaw. Jakby, come on, cokolwiek. Fragmenty to mnie nie obchodzą. Wildlife to mam dużo takich rzeczy. Drużynowe na przykład. Wildlife'a teraz dużo, zimowy, ale chyba Patryka akurat nie mam. Musiałem gdzieś na coś go zużyć. No nie mam, to wam nie pokażę. Czy też będę musiał zdobyć, tak by the way. No dobra, ale nie jest to w tym momencie ważne. Okej, no oczywiście patrzymy na ten wyższy level, bo wiadomo, że już można spojrzeć na pozostałe. Srebrny, złoty i platynowy. Platynowy daje sojusznika najprostszego dostępnego. Pierwszy raz w evencie dwóch będziesz mógł rzucić, bo jeszcze daje przecież ten budynek.
I tak, na średnim poziomie 10 do kwantówki, po prostu do ataku, 45 atak i obrona w ogólnie, 65 atak i obrony do atakujących w gildii portfelach, mieszkańcy zadowolenie, 150 surowców z skarbca gildii, monety i po motywacji 60 perków i 100 surowca. I tutaj nic się nie zmienia, tylko się zwiększają liczby. No właśnie. Tutaj jest 20, na złotym upgrade'zie 20%, 55, 85, no mieszkańcy, monety 200 do skarbca gildii, 135 i 75 perów i tutaj 90. Więc oczywiście najbardziej się opłaca ten największy poziom. Okej. Budynek bardzo przyjemny. Okej, no i wieczne targowisko tutaj możesz zdobyć zawsze jeden upgrade tego budynku na event, ja też go mam. Na drugim poziomie to oczywiście jest podstawiony trzeci. Chyba daje tutaj 200, jest 180 tylko do ataku, teraz daje 200 atak i obrona. Oto taka różnica, chyba nic się więcej nie zmienia. Mamy historycznych sojuszników do zdobycia. Rzadki, czyli będzie do wrzucenia w ten budynek główny. No i oczywiście mamy portrety. A przejdźmy teraz do tego eventu, bo uważam, że jest bardziej broken. Okej, wraca na coś takiego jak World Challenge Returns, czyli robisz jakieś zadania i zdobywasz budynki. I tam będzie jeden dobry budynek i widzę, że chyba jeszcze diamenty można zdobyć za zrobienie wszystkich, także bardzo fajnie. I to jest w miarę robienia przez wszystkich graczy na serwerze zadań. Ostatnio się udało, więc myślę, że tym razem się też uda. Choć może się zdziwię. Tym razem mamy jednak po angielsku. Także przedstawię. Tutaj nawet nie mam bardzo mechaniki. Mechanika jest znowu ta sama. Mogę wam na przykład pokazać tę mechanikę. Jest identyczna. Macie takie cosie. Możecie za 10 zdobyć. Tu one są zablokowane, one są tak jakby w lodzie, nazwijmy to w lodzie. Trzeba je odblokowywać. Klikasz, jeżeli tu klikniemy za te 10, to zdobywasz taki nieodblokowany i możesz tam odpowiednim kolorem, wielkością blokowywać. To jest pierwszy poziom, drugi, trzeci, czwarty. I jeszcze jest taki znaczki. No i musi być dwa razy odblokowany znaczek, czyli na przykład takim wariantem, załóżmy, że dostajemy jedynkę niebieską, to trzeba odblokować ten, potem ten, no i potem jakiś dowolny 3 i 4, no i wtedy możecie wymienić to sobie tutaj na nagrodę, dodatkowo dostajecie kluczyki w zależności od kolorów i odblokowujecie skrzynki. Raz dziennie pojawia się podwojona wartość. No i wtedy warto oczywiście tą 27, bo 27 plus progresu jest najwyższą możliwą wartością. Mamy bonusy, chyba one się nie zmieniły. Czyli pierwszy to jest po prostu darmowe użycie gema, czy darmowe, zamiast wydania tego 10 to za friko to dostajecie. Czasami się trafia bezkolorowy, możecie użyć sobie na dowolny kolor. Pickaxe, czyli rozbija, czyli możecie dostać tu dwójkę, to niekoniecznie jedynkę, możecie dostać dowolną wielkość.
I możecie sobie rozbić i już będziecie mieli dwa niższego poziomu. To się przydaje szczególnie, jak chcecie wykończyć i zdobyć skrzynkę. Właśnie. Bo tutaj też jest zakończenie, za zakończenie całej planszy też dostajecie nagrodę. To więc jak chcecie to zmaksować, ale to bardziej się robi pod boczne konta, bo tam nagrody nie są zbyt dobre, nigdy przynajmniej nie były, ale były zawsze studnie życia, więc po konta pod diamenty to się akurat robiło zawsze. Ale ja nie mam takiego. Może kiedyś zrobię, ale nie wiem, czy będzie mi się chciało. Coś tu jeszcze ciekawego? W sumie chyba nie. No tutaj są jakieś quick tipy. Robi się raczej zadania, bo czasami jest taktyka, czasami w niektórych eventach, żeby nie robić tych zadań od razu. Tak było przy okazji Windlifta, kiedy dostał ostatniego eventu, kiedy były te bilety i czasami się warto było trzymać ten event, trzymać te zadanie i dopiero je wykorzystywać, kiedy był rywal, co nie? To rywal od jakiegoś roku już ponad jest najważniejszą rzeczą w grze w przypadku tych już kont wyższych. Bo jak macie konto początkowe, dopiero zaczynacie z grę, to ten rywal nie jest aż taki ważny. Okej, ale przejdźmy do nagród, bo to jest najciekawsze. Mamy w Lighthouse. Ja mam po polsku grę. Tu niestety jeszcze nie ma polskiej wersji, ten event w ogóle wychodzi jutro. Także jest to też powiedzieć to w samej grze. Mamy znowu rzadkiego gościa i pojawiają się dwóch nowych. Wreszcie coś zaczęli z tym robić. Mamy dwóch ziutków jakichś chińskich, jakąś babkę i ziomka chińskiego. Oni są rzadki, także priorytetowe jest ich zdobycie i wrzucenie ich zamiast tamtych starych, ale ich oczywiście będę trzymać. No, nagrody są do wypraw gildyjnych. Może być, bo mam zamiar wyprawy gildyjne tryhardować, bo pojawiają się te trialsy i będę nawet pewnie starał się pójść na siłę czasami wyższy poziom zrobić, bo obecnie wartości, no to z tym piątym to czasami są problemy. Raczej jak odkryję dobry combo, to dobrze jest, ale tak nie jest idealnie. Dobra, ale wróćmy sobie ten. Uważam, że event będzie bardzo broken. Okej, i mamy tak, 6 na 5. Czyli tak jak ten celtyckie gospodarstwo, tylko w drugą stronę, tak jakby przekręcone. No jest to troszkę duży budynek, ale ja sobie ogarnę miejsce. Mieszkańcy zadowoleni, 130. Bo to też jest ten upgrade kit. To znaczy, jak masz ten poziom 10, tak 10 po 10, to i ten masz, będziesz miał ten na pewno. Po czasie. Więc od razu podaję te wartości. Mieszkańcy zadowoleni, 130 do ataku, 195 atak i obrona do wypraw gildyjnych. Przez te zmiany, które wprowadzili, które chyba, nie wiem, czy są na pecie, ale zostały ogłoszone, to chyba są już na pecie. To dosyć logiczne, że zaczynają to upgrade'ować pomału. Będą takie budynki będą się pojawiać coraz częściej. Medale, useless, chociaż tutaj spora wartość. Akurat czasami jak robisz rywala i brakuje medali, żeby zdobywać nowe Odblokować, no żebyś mógł znowu robić, spoko, jak najbardziej. I jak jest zmotywowany, to randomowo albo towarów w ilości 390, to się akurat bardzo mocno nie zmienia, to dosłownie 20 z 10 poziomu. Produkcja, 32 fragmenty, skończ produkcję specjalną, albo 12 Radiant Relic Selection Kit. I nie wiem, co jest tym Radiance, ale strzelam, że jest to wybór między tym a tym. Bo to tak zazwyczaj. Dają takie dwa właśnie mini budyneczki, to już dosyć często się pojawia. Przynajmniej ja już mam naprawdę wiele, dużo takich tych, mógłbym postawić je w sumie nawet, ale na razie nie stawiam. Dobra, no jeden jest broken, uważam, to jest już przeżyłem wcześniej upgrade'y. Jeden jest broken, ten i drugi jest trochę gorszy, ale też spoczko. Ten jest ten troszkę gorszy, tak, naprawdę, ten jest troszkę gorszy. Stawię oczywiście ten wzmocniony, Ascended już. Co on to był chyba? Nie wiem, nie wiem, jak to było nazwane. 120 do obrony dla wypraw gildyjnych i dla pól chwały, 20 tysięcy kwantowych zaopatrzenia i końców na start. To chyba nie jest akurat duży upgrade. Mieszkańcy zadowoleni, monety i zmotywowane 90 z poprzedniej epoki towarów i 24 jednostek ciężkich. Właśnie też wprowadzili takie budynki. Na przykład budynek główny eventowy z Świąt Bożego Narodzenia daje łotrów. Tutaj akurat stricte ciężki. Pamiętam, że chyba szybki daje scena epok. No i ten. <laughs> Śmieszna ośmiornica, bardzo mi się podoba ten budynek. 2% do produkcji punktów rozwoju i surowców. No to jest bardzo silny budynek. Oj, to jest bardzo silny. No, bo ten, znaczy ten zwykły, no 2 na 2, 23, 44 PR też jest bardzo fajny, myślę, że jak najbardziej. Dodatkowo jeszcze nawet nie potrzebuje połączenia drogowego. Ale to, no jest silne, 2% to jest dużo. To jest stałe, znaczy 30-dniowe powiedzmy, 2% przy wersji 2 na 2. Budynki eventowe, które miały stałe i dawał procent, 2%, ma 6 na 6. Teraz tu jest 2 na 2. No jest różnica. Okej, to jest budynek za Złotą Ligę, top 1. No, myślę, że ci, którzy będą chcieli robić ten 25 poziom trialsów na wyprawach gildyjnych, no będą chyba taki must have, uważam. 3 na 5, 300 do obrony, a do wszystkich wersji na wyprawy gildyjne i wszystkie wersje do wypraw kwantowych, 150 perów poprzedniej epoki. No i oczywiście złoty upgrade głównego budynku. I mamy właśnie za te serwerowe zwycięstwa, co tam było napisane wcześniej, to jest budynek chyba do wygrania. Ok, 6 na 4, duży.
Duży. Na pewno budynek. Nie bez drogi. Akurat przy aż tak wielkim budynku nie ma to głębszej różnicy, uważam. Ale, no ale jakby co, jest bez drogi. 96 atak, obrona, wszystkie wersje atak, obrona dla armii obroniącej i atak, obrona dla armii atakującej. Dodatkowo 144 dla wypraw gildyjnych, gildyjnych pól chwały, przepraszam, czyli to łączymy i dostajemy ten upgrade na pola chwały, to będzie 100, 250, nie, 240% i jeszcze do kwantówki 5%. I to 144% nie jest używane w wyprawach kwantowych. Tutaj mamy akurat tylko 5, bo kwantowe działają w taki sposób, że kwantowe są tylko samotne. Czyli tu używasz tylko na kwantowych, używasz tylko upgrade'ów, są aż kwantowe stricte. A dodatkowo fragmenty Octo Orba Ascent. No jeszcze tego budynku, tego ziomka. No to jeszcze ten ulepszenie nowego budynku starego i tym razem jest to po prostu Airshipa. I też mamy srebrny, złoty i platynowy upgrade. No i też mocny. 7 na 3, duży i nieduży, bo to jest 21 kratek. Główny budynek eventowy masz 6 na 5, czyli to jest 30, czyli mniejszy mimo wszystko. Droga potrzebna, mamy tak, 30 do obrony dla kwantowych, atak, obrona. Mieszkańcy pery, monety, 370 z towarów do skarbca gildii, 120 perów, 200 towarów i zaopatrzenie, kiedy jest zmotywowany. No i oczywiście te troszkę mniejsze wartości w przypadku tych poniższych poziomów. No, bardzo silny budynek. Też taki must have. Ten event będzie bardzo przełomowy dla niektórych graczy. Bardzo silne budynki są. I wydaje mi się, że będą też bardzo proste do zdobycia. Eternal Market, fragmenty oczywiście 1000, z linii nagród, z brązowej ligi, z quest, z linii zadań, z World Challenges 200, ok, i z rywala 500. Znaczy, pewnie będzie dwóch rywali, klasycznie. No i tutaj dołożone bonusy, jakieś kwantówki 10, to chyba te dla wypraw gildyjnych i dla budynek trwa dołożone, chyba PR też więcej? To chyba było 180 i 360. No, coraz bardziej się to wzmacnia, ten budynek. Tak jak mówiłem, są rywale i awatarzy. Ok, to wszystko. Śmieszne są te rzeczy. Bardzo fajne zmiany. Dzięki za oglądanie. Na razie.